A więc, moi drodzy, mamy nową tradycję. Będziemy rozdawać t-shirty za free pod każdym nowym odcinkiem. Co trzeba zrobić? Wystarczy, że będziecie posługiwać się swoim zmysłem wzroku, jak jaszcząb. Będziecie nad swoją ofiarą. A waszą ofiarą, moi drodzy, są nasze loga, które będą pojawiać się przez całą emisję naszego odcinka. Policzycie, podacie wartość i odbierzecie t-shirt za free. Siemanko, cześć, witajcie w kolejnym autodetailingowym poradniku, moi drodzy. Dzisiaj z nami jest znów Golf sześć, tak jak widzicie po mojej prawej stronie. Będziemy, moi drodzy, pokazywać Wam, jak zakonserwować, a wcześniej wyczyścić koło kierownicy, które jest skórzane. Tutaj mamy nadgryzienie przez ząb czasu, delikatna degradacja przetarcia lica, czyli koloru bazowego, zatarcie go, wytarcie można powiedzieć, i oczywiście uszkodzenie wcześniej ochraniającego lakieru wykańczającego. I w tym wypadku, moi drodzy, jeśli byśmy zostawili te koło kierownicy, nie zakonserwowali, a wcześniej nie wyczyścili, doprowadzimy w perspektywie czasu do przetarcia, szczególnie, moi drodzy, okres letni, sól, sebum, dużo mm, kręcenia jedną ręką, jak chodzi o parkowanie, jakieś duże miasto, z łatwością jesteśmy w stanie uszkodzić tą kierownicę. Zobaczmy, jaki sprzęt dzisiaj przygotowałem. Dwie, moi drodzy, mikrofibry, czyli mamy tutaj najlepsze szmaty w mieście. Dodatkowo leather cream, jak chodzi o samą konserwację. Mamy tutaj leather clean do wyczyszczenia i dodatkowo, moi drodzy, nawoskujemy koło kierownicy jako ostateczną formę ochrony zewnętrzną naszego lica. Po co? Aby nadać delikatny poślizg i między innymi zmniejszyć tarcie na tym elemencie i dodatkowo naprawdę przełożenie mieć tym środkiem na to, aby odseparować tą skórę od naszej skóry, naszego naskórka, który no, może przetrzeć. I tak to, moi drodzy, wygląda. Zapraszam Was do środka. Zobaczmy teraz, jak te koło kierownicy wygląda. Tak jak widać, lico z lewej strony jest przetarte. Brakuje nam tutaj koloru bazowego. Oczywiście jest to poradnik dla osób, które nie chcą lakierować, które nie mogą, które nie chcą obszywać, po prostu które chcą zakonserwować i najprostszy możliwy sposób zabezpieczyć naszą kierownicę przed dalszą degradacją. Opcja chociażby dla handlarzy, aczkolwiek raczej sądzę, że oni by lakierowali, żeby nie było widać zbyt wysokiego teoretycznego przebiegu. A więc, moi drodzy, przechodzimy do pracy. Zaczynamy od wyczyszczenia dokładnego kierownicy, potem do nałożenia odżywki, która zaimpregnuje kierownicę wewnątrz, właściwie wewnętrzną część, jak chodzi o odżywienie środków garbarskich, a potem przejdziemy do zewnętrznego zabezpieczenia, czyli samym woskiem. A więc, moi drodzy, nie używamy środków domowych. Dlaczego? Dlatego, że możemy właśnie uszkodzić Naszą tapicerkę. Ona nie popęka od razu, ale po prostu osłabimy chociażby warstwę chroniącą. Potem łatwiej będzie ją przetrzeć, możemy ją wysuszyć. Wtedy dojdzie do mikrospękań, a w dłuższej perspektywie czasu, jeszcze bez konserwacji, do poważniejszych uszkodzeń. Czyszczę mazaczkiem całe koło kierownicy. Widzę, że pianka zmienia kolor. Ta kierownica, no minimum kilka lat, moi drodzy, nie była czyszczona. Jest to negatywne i pozytywne, bo jeśli ktoś miałby czyścić nieprofesjonalnie, to lepiej, żeby nie czyścił. Dlaczego? Dlatego, że też te właśnie sebum skóry, czyli no, tak jak zwierzaki mają chociażby piżmo i tak dalej, to zabezpieczenie jest to pewne, tak? Dla tej tapicerki skórzanej w tym wypadku koła kierownicy. Więc takie zatłuszczone w pewien sposób ochrania. I zobaczymy, co tutaj mamy. No tak jak widać, jest zabrudzone. Będziemy musieli powtórzyć ten proces. Szczególnie dokładnie wyczyścić przy szwach. Moi drodzy, cała kierownica zrobiła się matowa. To znaczy, że usunęliśmy właśnie wszystkie te stare, tłuste depozyty, które tutaj były. Zabrudzenia. Ale poprawiamy cały proces i za chwilkę spotykamy się przy konserwacji. Oczywiście w waszym wypadku musicie odczekać długo dłużej, dlatego że my z perspektywy czasu odczekamy godzinę i dopiero przejdziemy do aplikacji kremu i tak samo potem odczekamy, aby zakonserwować naszą kierownicę woskiem. Wy będziecie mieli oczywiście to zrobione bezpośrednio klatka po klatce filmu, więc musicie odczekać odpowiedni czas. Do zobaczenia za chwilę. Moi drodzy, tak wygląda szmatka po czyszczeniu koła kierownicy. Przejdźcie, zobaczcie, jak wygląda aktualnie same koło po czyszczeniu i skóra, która zaraz będzie dalej impregnowana, konserwowana.
A więc, moi drodzy, przechodzę do konserwacji koła kierownicy. Mamy krem i konserwujemy bezpośrednio całą kierownicę. Pozostawię do wyschnięcia, zaaplikuję raz jeszcze, a potem odczekamy na całkowite wchłonięcie, po czym możemy nadmiar wypolerować mikrofibrą, a potem najważniejsze, moi drodzy, woskowanie. A więc, moi drodzy, nasze całe koło jest już zakonserwowane, zupełnie inne w dotyku, przyjemniejsze, teoretycznie delikatniejsze, więc zostaje nam ostatnia opcja. Konserwacja woskiem. Malutki aplikatorek, z czego jest zrobiony? Trzydziestka, moi drodzy, do polerowania pojazdu, czyli pad polerski, ale jest idealnie krągły, malutki, ten jeszcze dodatkowo puszysty, więc bardzo przyjemny, jak chodzi o aplikację wosków na kierownicę. A więc, moi drodzy, tak wygląda wyczyszczone koło kierownicy, dogłębnie zakonserwowane i zabezpieczone zewnętrznie woskiem przed dalszymi obtarciami z perspektywy kolejnych lat. Nie przywrócimy tutaj koloru, dlatego że nie używaliśmy form barwiących, są balsamy barwiące, są takie opcje, aczkolwiek wolałbym wykorzystać tutaj bezpośrednio farbę, a właściwie lakier, który jest do tego przeznaczony.
Tutaj to jest poradnik dla wszystkich, którzy chcą zrobić to w maksymalnie krótkim czasie i uzyskać jak najlepsze efekty z perspektywy nie zniszczenia dalej tego koła kierownicy w czasie użytkowania. I tak to, moi drodzy, wygląda. Mam nadzieję, że ten odcinek jest przydatny w Waszym własnym autodetailingu. Wciśnijcie łapkę, subskrypcję, komentarz, jeśli chcecie wygrać taki oto t-shirt bądź jedną z naszych past polerskich. Wystarczy, że podacie ilość moich buzi w postaci loga, które przewinęło się przez cały ten odcinek. Prawidłową wartość wpiszecie w komentarzu. Jeżeli macie jakieś inne pytania bądź uwagi, napiszcie również w komentarzu. Sprawdźcie nasze social media, Instagram, Facebook. Tam możecie zobaczyć troszeczkę innego mnie i więcej zagadnień detailingowych, które pojawiają się między naszymi odcinkami. Tymczasem dzięki, do zobaczenia detailingowe świry, do kolejnych odcinków. Siemaneczko!